Siema, tutaj Pieseleq, a dziś sobie pogramy w Minecraft na modach. Trochę kopałem poza odcinkiem, zrobiłem sobie diamenty, to... Tak, bedrocka wykopałem. Tam będziemy budować wieżę. E, o, tutaj jeszcze będę portal robił. Wszystko jest ładnie. Jeszcze trochę, no trochę netherite'u się nakopało. Troszeczkę. Troszeczkę tak fajne, fajna zbrojka. Ogólnie wszystko jest pięknie. Mamy spoko kilofy nawet. A tu będziemy taki jakby miasto z obsydianu. Tak, brakuje mi jeszcze trochę, ale trochę... Tro, ogarnij się, no spokojnie. No. Tak jak y, to i co dzisiaj? Dzisiaj będziemy zwiedzać tą kopalnię. Nie no, żartuję, dobra. Y, ten. Dobra, wychodzimy. Idziemy na normalne. Kurde. Nie wiem, czy mi wyszedł ten prank. Prank w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ach, dobra, wody się trzeba napić i idziemy. Lecimy. Oj, oj, lekka, lekka pomyłka, co tu się dzieje. Halo? O, dobra, jesteśmy na naszym świecie. E, tutaj mamy port skończony, tutaj trzcinę, to, to. No to tak jak, y, to dzisiaj będziemy chyba budować drugie piętro. Muszę zobaczyć, jakby to wyglądało. Bo coś czuję, że nie fajnie. Nie no, gdyby tak na to spojrzeć, to tutaj by to tylko dociągnąć. Tutaj jakieś ok-, okno, ta, tutaj takie okno walnąć. Takie na trzy kratki i to by było idealne. Tutaj takie okno na trzy krateczki. Dobra, to się da jeszcze uratować, bo trochę to mi nie wyszło. Nie powiem, że nie. Yy, nie mam nic. Dobra, to co sobie przybiorę. Co mi tu burczy? Aha. To sobie trochę wykopiemy i w ogóle skapnąłem się, bo oglądałem mój ostatni odcinek, że mamy wełnę jedną i mamy też drugą i ogarnąłem się, że tam jest dużo pajęczyn. Tak, tak, dopiero to ogarnąłem. A z pajęczyn robi się wełnę, więc w końcu nie będę musiał czekać trzy godziny na następny dzień. Także idziemy. Bardzo się boję, ale się nie boję. Szybko zabieram.
Dobra, idziemy. Okej. Tak szczerze to nie wiem, co tutaj mówić za bardzo, bo... A co można mówić? Możemy też opowiedzieć to, że gadałem sobie tak na prywatnie z sensejem. I jeśli wrzuci odpowiedź i będzie sensowna, to sztama jest trzymana z sensejem i koniec walki. No i to tyle. Ja sobie tak obejrzę to, nie będę robił żadnej odpowiedzi, po prostu odpowiem w komentarzu. I to w sumie będzie wtedy na tyle. Z tej całej dramy. Drama time. Co tu? To drewno jest, nie wiem czemu, ale jest bardzo ładne, tak mi pasuje bardzo. Sypialnię później na górze zrobimy, na razie tutaj będziemy robili. Czemu diamont? A bo to chyba z tamtego świata się zaliczyło, bo ja tutaj nic nie czytowałem, przysięgam wam. Nie no, to był tylko taki żart, ludzie. Przestańcie mnie pozywać jeszcze do sądu. X D. Dobra, to yy, tutaj to. Tak by... To jest nawet spoko. To możemy zostawić. Yy, tu bym nową siekierkę skraftował, bo nie pasuje mi ta już. To dzisiaj to będziemy po prostu powiększali ten dom. Tą dokładnie część. Będziemy ją powiększali. No i łopata się skończyła. Ech, nieciekawie, nieciekawie. Nieciekawie. Dobra. Tutaj podłogę rozkopiemy i tylko weźmiemy to sobie. I musimy rozkopać to drewno. Oj, tak nie miało być.
No ja w sumie teraz nie będę chodził przez dwa tygodnie do szkoły, więc może zrobimy jakiś maratonik. Tak z rana możemy sobie porobić maratoniki, także jeśli ktoś też, dajmy na to, jest chory, to zapraszam na moje maratony, bo może będę robił. Jeśli oczywiście mi na to yy, mój organizm pozwoli, któremu się chce, a jednocześnie nie chce. Tak bywa. Co można powiedzieć, że tak bywa czasami. To bym to też coś naprawił, ale to, bo to brzydko wygląda trochę. O, węgiel w końcu. Będę mógł przypalić w końcu węglem, bo trochę już mnie zmęczyło to chodzenie po drewno, bo chcę coś przypalić. Także mamy węgiel. Oh yeah. Jak już mamy ten węgiel, to idę po piasku trochę. A, to, to, to tutaj nie pasuje. Ej, gdzie uciekasz? Dobra. I w sumie się ogarnąłem, że chwila. Dobra, nie, zobaczymy, ile mi się przypali. To tak, piasek, rybka, niam niam i praca. Praca, kilof, nowy kilof. Wow, ale granie w Minecrafta jest super, sprawia mi tyle radości. Minecraft. I zapomniałem sobie wyciszyć Discorda, więc jak ktoś mi będzie pisał, to będzie przypał. Jeśli ktoś by się pytał, kiedy będzie Friday Night Funkin', to raczej nie będzie, bo ja tego nie przejdę. Raczej na razie nie będzie. No to tak, to... Zaraz. Gdyby to tak zrobić... Kurde, ciężka sprawa. Lepiej.
No to tak. No i w sumie to tak rozkopiemy sobie to i wszystko i idziemy i kończymy odcinek, bo tutaj no nie ma co do robienia za bardzo. Tak będziemy sobie powoli robili. Jeśli chcecie trzydziestominutowy odcinek, chociaż te filmiki i tak będą miały po szesnaście minut. Jeśli chcecie tyle minutowy odcinek, to zapraszam do komentowania. I tak tego nikt nie słucha, bo mnie nikt nie ogląda. Pomocy. Kurde, muszę w końcu... A ja mam tą łódkę? Nie mam tej łódki. Muszę w końcu łódki pokraftować. Dobra. Ale drzewa! Wód. Ale wielkie drzewa. Wow, ale fajne. Spoko drzewa. Naprawdę spoko. Ale fajne jest to na tych modach, że masz pokazane, ile co ma użycia do zniszczenia i to jest nawet spoko. Albo sprawdzałem, że też są stoliki w ogóle i krzesła do zrobienia, więc będziemy się bawić w dekoracje. Dekoracje, czyli coś, co ja najbardziej lubię. Dobra, trzeba wejść na zewnątrz. Hmm. Kurde, teraz jest przypał. Ja mam sto trzydzieści dirta. Wow, mega. Co? To. Tak. Jeśli są tu jacyś ludzie z TikToka, to pozdrawiam, bo nagrałem też na TikToka. Tak, wiem, TikTok, wiadomo co. Ale nieważne, nie wracajmy do tego. To nie starczy mi chyba już i tak.
No prawie, prawie. Jeszcze tak do końca sufit. I to w sumie w tym odcinku będzie na tyle. Jeszcze tak poza odcinkiem się przejdę po drewno i dokończę to tutaj. I w sumie mógłbym też te płytki tutaj doprowadzić, ale tu jest okno, więc to by nie pasowało tak. Tak szczerze, umówmy się, nie pasowałoby. E, także to było na tyle. E, ja się z wami żegnam. Żegnajcie. Widzimy się pewnie zaraz, bo jeszcze coś będę nagrywał, także naura.